Witajcie w moim kolejnym filmiku z cyklu Mucha gotuje. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy robić coś, co jest naprawdę czymś niesamowitym, czymś bardzo smacznym, nie wspominając o tym, jak jest to bardzo zdrowe. Zastosowanie zdrowotne tego liścia, o którym zaraz powiem, co to jest, jest tak ogromne, że chciałem wymienić, ale jest nie sposób. Jest tego, to jest tak zdrowa rzecz, przy tym tak bardzo smaczna. Wow. Co to jest? Pewnie już niektórzy wiedzą, ale na pewno nie wszyscy. Jest to czosnek niedźwiedzi. Czosnek niedźwiedzi, który pojawia się właśnie o tej porze roku, na wiosnę. Rośnie w lasach, w parkach, no i oczywiście we własnych ogrodach. Z tego co wiem, czosnek niedźwiedzi jest pod ochroną i za bardzo zbierać jego nie można. Trzeba by sobie dokładnie poczytać, ale z tego co wiem, to chyba tylko trzy województwa w Polsce pozwalają na jego zbiór, pod warunkiem, że się zostawi siedemdziesiąt pięć procent populacji i się nie powyrywa z korzeniami. U mnie on rośnie w moim ogrodzie, także ja go mam, mam go pod dostatkiem. Mam go tutaj bardzo dużo, bo robię go dużo, bo naprawdę schodzi. Jest to przede wszystkim u mnie jako dodatek do grilli, do karkóweczki, jako taki dip. To jest niesamowite. Dobra, co będziemy do tego potrzebować? No ja tu mam tego czosnku, tak jak widać, dosyć dużo. Jego trzeba najpierw umyć i go dobrze wysuszyć. Oliwa. Ważne jest, żeby była oliwa, olej tłoczony na zimno. Dlatego, że tłoczony na zimno olej nie jest utleniony i dłużej zachowa świeżość nasze pesto, które będziemy później nim polewać. Słoiczki. Ja mam tutaj <clears throat> cztery słoiczki, to są zamykane na taką gumeczkę. Ja oczywiście będę, będę robił tego więcej, tylko na potrzeby filmiku <clears throat> zrobię cztery, a resztę sobie już opakuję. <clears throat> Sól. Sól zwykła, blender, też zwykły blender, akurat w tym wypadku to jest ręczny, nie mam innego. Najlepiej się robi czosnek, mieli się, czy tam sieka, blenduje w Thermomixie. No ja oczywiście nie mam takiego dobrodziejstwa, może kiedyś się dorobię. Wtedy on wychodzi zupełnie petarda, bo jest idealnie ściachany. Ale ja od lat robię go zwykłym blenderem i też wychodzi i jest naprawdę smaczny. Ja już mam czosnek umyty, wysuszony. Musimy go sobie posiekać.
Na mniejsze kawałeczki, żeby nam się to lepiej miksowało. Yy, można dodawać też do tego prażony słonecznik, prażoną dynię, orzechy. Jest bardzo wiele różnych przepisów na to. Ja nie robię z tego, ja nie robię tego z takiego powodu, ponieważ ja dodaję ten czosnek do wszystkiego. Do zup, do sosów. Tak jak mówiłem, do grilla, do bardzo wielu różnych y, potraw. A oczywiście no, już każdy inny, inny dodatek w postaci orzecha, dyni zakłóci smak potrawy. Pozwólmy temu czosnkowi pełnić swoją, swoją rolę, żeby go było czuć. Bardzo fajne w czosnku niedźwiedzim jest to, że po spożyciu jego nie ma takiego oddechu czosnkowego. Się on bardzo fajnie przyswaja. Trawi się też dużo lepiej niż zwykły czosnek. Także, no a właściwości lecznicze naprawdę zacząłem czytać, bo chciałem wymieniać, ale to nie ma sensu. Tak naprawdę to, to jest taka bomba witaminowa, zdrowotna, antybiotyk, no wszystko, wszystko. Dobra, ja sobie jeszcze taką jedną garstkę posiekam i będziemy to blendować. Blendujemy to z dodatkiem właśnie naszej oliwy. Tak nie za dużo. Później oczywiście stopniowo będziemy to, to dolewać. Dobra. I solimy to odrobiną soli. Ale to pachnie. Ja pierniczę. Dobra. I nie podaję dokładnych ilości soli, bo po zblendowaniu każdy sobie spróbuje jak chce na słoność. Nie nie przesadzamy z solą, bo czosnek jest słony. Pamiętajmy, że słoiczki muszą być wyparzone. Dobra, ja się zabieram za blendowanie. Zaraz wracamy. Nudno by było, jakby się nic nie wydarzyło. Coś się zawsze musi wydarzyć. Mój ręczny blender umarł po prostu. Po prostu skończyła się jego żywotność. Musiałem posłużyć się maszynką do mielenia mięsa i powiem wam, że poszło doskonale. Tak wygląda nasz zmielony przez maszynkę czosnek niedźwiedzi. <clears throat> Widzieliście, ile tutaj jego było? Taka kopa, a wyszło tyle. Bardzo niewiele. Dlatego jak chcemy zrobić go dużo, musimy dużo, dużo tego czosnku nazbierać. Na tym etapie możemy jeszcze go dosolić, choć naprawdę proponuję spróbować i ocenić, czy sól, bo doprawiamy tylko solą, przynajmniej w tym wypadku, U mnie soli nie trzeba, jest bardzo ostre. Na słoność jest w sam raz. Słoiczki mam wyparzone. Bardzo ważne, żeby je wyparzyć. I możemy przekładać nasz czosnek do słoiczków. Później, jak już wszystko poprzekładamy, to musimy zalać go. Zostawiamy gdzieś od końca jakieś trzy centymetry, tak przed tą szyjką, i będziemy zalewać go olejem bądź oliwą w celu takim, żeby odciąć dopływ powietrza, żeby nasz czosnek jak najdłużej zachował swoją świeżość. Ja napełniam do takiego, do takiej postaci, do, do takiej ilości.
That's
Podlejemy go oliwą. Z oliwą nie przesadzamy, tylko żeby przykryć po prostu, żeby to było wszystko ładnie, elegancko zalane. I tak,
Dado.
tak zrobiony czosnek niedźwiedzi w lodówce, przechowujemy go oczywiście w lodówce, poleży nam jakieś kilka miesięcy.
Dado, dado.
Mi nawet się udało kiedyś taki czosnek y, przechować, bo gdzieś się zawieruszył w lodówce rok czasu. Tylko oczywiście był dobrze zakonserwowany. Chodzi o to, że olej musi być wlany. Tak to wygląda. Pachnie, powiem wam, jest to nieziemskie. Dodatek do wszystkiego, bomba. Przy zbieraniu czosnku niedźwiedziego należy też zwrócić uwagę, jak ktoś nie wie, bo można go pomylić z konwalią. Dlatego dobrze jest po prostu go spróbować. Konwalia raczej nie jest jadalna, a czosnek jest wyrazisty, ma wyrazisty smak. To co, to by było chyba na tyle. Ja się zabieram za kończenie i jeszcze mam tego troszkę więcej, więc trochę mi, mi to zajmie. Na potrzeby filmu jest jeden słoiczek zrobiony. Polecam, zachęcam do zrobienia tego, tego czosnku, tego pesto, bo jest to naprawdę tak dobre, że tego się nawet nie da opisać. Do mięs, do, no, co ja będę gadał? Spróbujcie, zobaczcie i sami ocencie, napiszcie w komentarzu. Może, się, może do, dodacie dynię, słonecznik. Dobra, to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie moich filmików. Zostawcie łapkę w górę, w górze, może jakiegoś subika. To motywuje do kręcenia kolejnych filmików. Dzięki, cześć!